Cześć, Dashbur. Piękny dzień, piękne miejsce. Hubertus Expo Warszawa. Wchodzimy do środka. Dużo się tu dzieje, w ogóle jest bardzo dużo ludzi dzisiaj. Trafiłem właśnie na stoisko Vortexa u Kolby. Zaraz może dowiem się tutaj czegoś ciekawego, co takiego stajnia Vortex ma w tym roku do zaoferowania myśliwym. Jest ze mną pan Mateusz, który może pokazać coś ciekawego tutaj od Vortexa. Co macie przygotowane dla myśliwych?
Pierwszy taki najbardziej podstawowy produkt, po który sięgają myśliwi, jest to lornetka Vortex Vulture 8x56. Jest to lornetka, która ma bardzo dużą powierzchnię szkieł. Jest to najczęściej wybierana lornetka jako lornetka zmierzchowa. Ma bardzo dobre opinie wśród myśliwych, co jest najbardziej rzetelne i wiarygodne. Kolejnym takim modelem, który też jest bardzo często wybierany przez myśliwych, jest to lornetka 10x50 serii Viper. Tą lornetkę posiadamy w czterech seriach. W serii Crossfire jest to najbardziej podstawowa, serii Diamondback. Seria Viper jest ona również atrakcyjna i cenowo, i jakościowo, posiada szkła HD.
No właśnie, jak z przystępnością tutaj cenową? Mówi pan o atrakcyjności cenowej.
Tak. Cenowo kształtuje się to następująco. 2299 zł kosztuje. Ona już ma szkła HD, szkła HD High Density o wysokiej gęstości, dzięki czemu ta rzeczywista transmisja świetlna jest dużo większa. Konstrukcyjnie też jest bardzo fajnie wykonana, ma parę takich fajnych patentów. Jeden z patentów jest to blokada korekty dioptrii. Czy ktoś ma wadę wzroku, czy nie ma, może sobie po prostu zablokować i zapomnieć o tym, że mu się na przykład samoistnie rozreguluje.
Czyli nic tylko na dzika.
Dokładnie.
<laughs> Dziękuję ślicznie.
Dzięki.
Właśnie odbywają się pokazy wabienia.
Jeśli ktoś jest głodny, to tutaj na pewno się naje.
Jajko, jedno jajko w całości, czyli 3 żółtka, jedno jajko na 100 gram, pamiętajmy, dodajmy masła i dodajmy.
Za mną przygotowywana jest właśnie pyszna dziczyzna. No, aż zgłodniałem.
Zwierzaczki sobie same.
Najlepsza, słuchajcie, powiedział, powinna być ta gęsta,
Przetłuszczone, wybiegane, nie?
Dokładnie, zwierzak sobie sam reguluje, ile potrzebuje, jakich ziół.
ta, którą mówimy umownie, nasza od baby, ta mamy 36, ta jest wysokoprocentowa 40. Taki, który nie wygląda ładnie na talerzu, on również, proszę pamiętać, zostawić
Jesteśmy w Starej Kuźni, cóż my tu dobrego zjemy?
Zjemy same dobre rzeczy, mamy kiełbasę z jelenia, mamy pasztet z dziczyzny, mamy smalec z dzika, pokazujemy proces parzenia kiełbasy.
do lodówki, przemrozić, potem połączyć wszystkie smaki, to jest najcenniejsze. Jak to wygląda?
Bardzo ważna sprawa, żeby utrzymywać temperaturę w granicach 76 stopni, nie przekraczać tej temperatury.
Słuchajcie, co nam brakuje tutaj? Czasu, nie?
Wtedy mamy pewność, że nasza kiełbaska będzie soczysta, będzie sparzona odpowiednio.
Słuchajcie, czas jest najważniejszy. Nie ma nic na szybko, tym bardziej kuchnia myśliwska, kuchnia staropolska wymaga czasu, czyli marynata
Nie gotujemy.
Wygląda fantastycznie.
miesiące dni, najlepiej tydzień, oczywiście w zależności od wielkości, gabarytu
Wygląda fantastycznie i smakuje też fantastycznie. Zapraszamy do
To ja się częstuję.
naszego
Mamy pierogi
<laughs>
dzielnego zwierza, którego wykorzystujemy jako dar natury, lasu, zupełnie przynajmniej
staropolskie tak zwane. 7 rodzajów mięsa w środku.
Mam tu wyśmienite pierożki z 7 rodzajów mięsa.
uwagi, super kompletnie. Dzisiaj za chwileczkę dla Państwa podany będzie wspaniały
7 rodzajów mięs.
No, to takie na bogato.
I kaczuszka, i dziki, i jeleń.
przysmak, zupa reanimacyjna, tak zwana posmak.
No i oczywiście specjalnie zaparzone ciasto.
Za chwileczkę podamy go.
I zaparzone?
Irek, możemy przygotować jakąś
Tak.
A, to moja babcia takie przygotowywała.
miseczkę?
I dodatkowo jeszcze jest masło wtłoczone do ciasta, więc ciasto jest bardzo delikatne.
Kasia, próbujemy, chodź, zapraszamy, Diana.
Muszę to zjeść. <laughs> Trafiłem także na stoisko Swarovskiego, gdzie przyjrzałem się lornetce, nowej lornetce L-Range, tak zwanej pomarańczce 8x42 z dalmierzem. Myślę, że na drugie można jej dać żyleta. Oraz spojrzałem także na bardzo ciekawe rozwiązanie, które wprowadził Swarovski. Jest to luneta Z8i o powiększeniu od 0,75 do 6 na 20. Ciekawostką jest to, że dzięki zastosowaniu technologii View Plus mamy o 30% większy kąt widzenia w porównaniu do klasycznych lunet, których powiększenie wynosi 1x. A dzięki temu, że pan Marcin ze Swarovskiego był moim operatorem, ja mogłem pobawić się sprzętem. Trafiłem na stoisko FAM Pionki. Myślę, że nie trzeba nikomu przedstawiać. Znani, lubiani chyba wszędzie, prawda? <laughs> Ze mną jest pan Kamil Wiśniewski, który tutaj może kilka słów powie na temat tego, co ciekawego mamy teraz w ofercie.
Tomku?
No jak targi, to oczywiście zawsze staramy się przygotować coś nowego. Oczywiście już premiera jakichś nowych produktów u progu sezonu nastąpiła, no ale chwalimy się tak. Amunicją Precision, czyli amunicją no do ogólnych strzelań rzutkowych, tak, do parkura, do wieloboju myśliwskiego, do sportowych konkurencji, w sensie olimpijskich. Wersja 24-28 gramy, śruty od 2,0 do 2,40. Więc tak naprawdę pełny zakres. Jest to ta amunicja gdzieś umiejscowana pomiędzy naszym Olimpikiem, czy naszą standardową amunicją, a Masterem, tak? Mamy też amunicję do IPSC w tym roku, premiera Dynamic Pro, do strzelań dynamicznych. No sukces tej amunicji naprawdę no, przerósł nasze oczekiwania, tak? Mam o tyle taki zaszczyt, że tak co roku jak coś nowego wprowadzimy na rynek, to mogę tak powiedzieć o każdym tym typie. Mówiąc skromnie, tak?
A właśnie trafiłem do miejsca, które w sumie warto opisać, warto opowiedzieć, bo tyle emocji, co mi tutaj przyniósł sprzęt, który leży na biurku, to szok. Firma Gunbroker i wabiki, coś pięknego. Gdy byłbym bażantem, to bym na pewno przyszedł. <laughs>
Ja też bym przyszedł. Mamy również dwa nowe wabiki. Jest to czarne ptactwo, tak? Też pomaga przy drapieżnikach. Mamy też dość nowy na kozy, koziołki, tak? Jest on przestawny, można sobie regulować. Można zrobić też koźle. A do naszego hitu sprzedażowego, do naszego Predatora wreszcie dorobiliśmy sławny koreczek, którego zawsze brakowało i każdy sobie musiał docinać, tak? I teraz do naszego Predatora można sobie wreszcie oryginalnym koreczkiem.
No. Tak.
Polecamy również nasze oleje, jedne z najlepszych na rynku, rodzima produkcja, Target 1.
My się nie możemy napatrzeć, naprawdę.
Tak, to miło. A tu mamy znajomych, znajome twarze. Zagadane znajome twarze. Siema. <laughs> Cześć.
Pozdrawiamy z targu w Warszawie.
Pałek.
Nie mam, zjadłem. <laughs> Koniecznie.
Będzie, żeby to na stronę.
Wiem. Pójdzie, pójdzie.
O, super.
Akurat ten, który wziąłem, to jest klasa drewna, czy tam drewno, które się nazywa Laser Line. To jest taki sprytny patent, który polega na tym, że drewno zostało uszlachetnione laserowo. I efekt tego jest taki, że dużo lepiej widać całą strukturę drewna, usłojenie. Jest jakby wrażenie wyższej klasy drewna. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, o którą pytałeś mnie wcześniej, to jest rozkładanie broni na puzzle. I wygląda to w ten sposób, że nie ma tutaj akurat kluczy, widzę, ale da się zdjąć przednią część kolby, wymienić lufę na inny kaliber. W zależności od tego, na jaki kaliber się zmienia, zmienia się też czoło zamka i zmienia się magazynek. Oczywiście dla niektórych kalibrów można stosować wspólne czoło zamka i wspólny magazynek. Natomiast jeśli jest konieczność wymiany, to się po prostu wymienia. Jest ręcznie napinana iglica. No i generalnie ja sam używam takiej broni, więc jest bardzo, bardzo fajna, składna i można kupić z otwartymi przyrządami, bez, to już jest jakby kwestia.
So what we are gonna do is to mount the Sauer rifle, yeah?
Yeah, exactly. We have the Sauer 404 here, which is a completely modular rifle and very adjustable to the person using it. If you go here into the forend with a quarter of a turn, you can unlock the forend, pull it off. You then have the chance to adjust your trigger pull to 4 different stages: 550, 750, 1000, 1250 grams.
So you don't have to adjust it manually, right? With your key, you just...
You just go in here and adjust it right on the rifle with the tool you always have with you. You then have the chance to adjust the trigger 8 millimeters front to back, 5 degrees right to left. Again, we all have different hand shapes, finger length, to really have the gun fit to the person who's using it. Then I was speaking about the rifle being completely modular. You see 1, 2, 3. And what happens? You loosen each screw, one turn, open the lever, and you can pull the barrel out, stick another barrel in there, and use all the different caliber ranges. Stick that back in, lock it, and there you are, the rifle is completely together again.
Cool. So what kind of calibers we can use with that model?
So anything from a 223 all the way up to a 404 Jeffrey is possible. If you change between caliber groups, meaning between mini, standard or magnum, you also have to change the bolt head, but not the whole bolt. You just press the bolt catch here, take your bolt out, and then you have a little lever here that's spring fed. You pull that back, and there you are. You take the bolt head off, and you can change it however you want.
That's really cool.
<laughs> It is.
So what you change is this part here, that's the magazine catch, yeah?
Fajnie wykonany, bardzo ładny, no i drewno.
So you take your magazine out, and then there's a little knob here.
Drewno jest piękne. Fantastyczna atmosfera, masa broni, masa amunicji, różnych producentów, różnych marek, zarówno broni i optyki z tej niższej półki, jak i z tej wyższej półki, także każdy znajdzie coś dla siebie. Jest też mój ukochany Sauer. Ja strzelam z modelu podstawowego, poluję z modelem podstawowym 100, ale jest także masa innych broni. Przed chwilą miałem pokaz tego, jak obsługiwać model 404, jak go można rozebrać, wymienić kalibry, mieć tą broń zupełnie modułową, aby można było sobie, mając tak naprawdę jedną broń, wymieniać w niej tylko lufy, która będzie służyła zarówno do polowań na lisy, dziki, jelenie, daniele oraz może i nawet na zagraniczne wyjazdy, gdzie polujemy na o wiele większą zwierzynę, to Sauer nam to daje nam taką możliwość. Możemy wymienić sobie lufę i możemy zmienić sobie kaliber tej broni. Brzmi super. Trafiłem właśnie na stanowisko firmy Wakus.pl. Zajmują się tutaj ogólnie pojętą próżnią, że tak to ujmę, czyli pakowaniem próżniowym, ale widzę, że nie tylko. Tutaj pani już się do mnie uśmiecha, widzę, że chce pokazać jeszcze parę innych ciekawych rzeczy. Generalnie chodzi tutaj o to, aby zadbać odpowiednio o dziczyznę po strzale, ale nie tylko o dziczyznę, także o inne mięsa. Fajne rzeczy, w ogóle zapytamy się tutaj przedstawiciela tejże firmy, co ciekawego może nam powiedzieć o ofercie produktów.
Pakowanie próżniowe pomaga nam zachować świeżość produktu na dłużej. Dzięki spakowaniu w próżnię możemy na przykład świeży wyrób zamrozić i na przykład taka kiełbasa rok po produkcji smakuje tak, jak praktycznie tydzień po zrobieniu. Dzięki temu, że pakując próżniowo, odcinamy dostęp do powietrza i tlenu, wszystkie procesy starzenia są zatrzymane. Prawda? Natomiast na co dzień próżnia może nam pomóc przygotować na przykład marynatę na grilla, idzie sezon grillowy, więc jest to ciekawa podpowiedź. Czy na przykład stosowanie pojemnika próżniowego na śniadanie, które zabieramy gdzieś w trasę, w delegację, nie tak żeby zachować również przez krótki okres czasu to, co chcemy spożyć w jak najlepszej kondycji. Oprócz próżni mamy też w ofercie specjalne szafy do kruszenia mięsa w skórze. Zajmujemy się również sprzedażą technologii do dojrzewania mięsa na sucho oraz mamy specjalne urządzenia grille 800 stopni, które w bardzo fantastyczny sposób pozwalają nam smażyć, grillować mięso. Nie? To jest na przykład wieprzowina długo dojrzewająca.
O, coś pięknego.
A to jest wołowina. Polska czerwona. Nasza Polska.
Nasza polska wołowina.
Nasza Polska.
Super.
Piękny marmurek. Jej.
Aż się prosi na grilla. No. Na stanowisku ZW Natury było tak miło, że zapomniałem wyjąć kamery i nagrać chociażby krótkiego reportażu. Za to pogadaliśmy sobie z Jarkiem, czego nie mamy możliwości zbyt często zrobić z uwagi na to, że każdy z nas mieszka gdzieś daleko. Był to fantastyczny moment, aby spotkać się i chociażby chwilę porozmawiać. Trzymam mocno kciuki za Zew Natury. Targi Hubertus Expo 2018 dla mnie dobiegają końca. Fantastyczny dzień, masa znajomych, masa przyjaciół. Spotkaliśmy się z przyjaciółmi z Time to Hunt, <laughs> były nosacze, szukające skarżystek oczywiście. Było fantastycznie, było bardzo miło. Nadzieja na kolejne fantastyczne spotkania również przed nami. Kto wie, może nawet zrobimy coś razem kiedyś z Time to Hunt, zobaczymy. Tak czy inaczej, dzień fantastyczny, miejsce przecudowne. I co prawda już nie zdążycie na te targi, ale naprawdę serdecznie zapraszam za rok. Jest co oglądać, jest co zwiedzać. Także miejsce świetne, polecam każdemu. Daszbur, cześć.